Więc każdy łapka w górę, subik. Jest dwadzieścia like. No potem sobie zrobimy top modela, potem sobie zrobimy, no. Okej, więc może najpierw y, ta za tysiąc pięćset, nie? Na sam początek. Na sam początek, także co, lecimy i się świeci, okej, więc już na samym początku może być coś ciekawego. Yy, pen, nie, ja akurat chyba jej nie kupię, mi się wydaje. Dobra, więc co? Lecimy sobie, otwieramy. O kurde! Dobra! trzydzieści tysięcy, czat, lecimy. Cześć, jestem Kapral i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I tak jest, moi drodzy, wczoraj na live działo się bardzo dużo, ponieważ udało mi się wydropić Crowa, no i także wbić trzydzieści tysięcy. I ten film nie będzie jakiś długi, ponieważ no też nie chcę zaczynać jakiejś nowej gry, bo jeszcze spadnę i to będzie słabo wyglądało, a naprawdę fajnie się nagrywa film, mając równe trzydzieści tysięcy. Zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, będzie mi bardzo miło też, jak zasubskrybujecie kanał, no bo je-, jesteśmy coraz bliżej wbicia dwóch tysięcy subów. I dobra, może najpierw wejdziemy sobie do sklepu. E, Tutaj w sklepie mam, mam chyba do odebrania, e, właśnie zwykłą skrzynkę, więc sobie otworzymy.
Może sobie też tutaj bardziej ulepszymy tego Crowa. I teraz sobie otworzymy tego Megaboxa za trzydzieści tysięcy, a później jeszcze wam trochę poopowiadam, e, na temat właśnie tego wbijania tych trzydziestu tysięcy. Ok, więc sobie otworzymy teraz. I co tutaj będzie? Okej, są dwa przedmioty. Naprawdę. Naprawdę. Bo mi ogólnie brakuje Belle jeszcze, nie? Mi brakuje jeszcze Belle, więc będzie śmiesznie. Jak ja ją teraz dropnę, nie? To będzie mega duży fart. Czy ja teraz będę miał farta, nie? To jest pytanie. No niestety. Star Power do pana P. Tak jak widzieliście po wstępie, wbijałem to z Hanią oraz z hashtag kapralek push. No tutaj dla tych, co nie wiedzą, to po prostu wbijałem to, już wam pokazuję, z Madboyem. Madboy był z drugiego konta oraz jeszcze tutaj, gdzie on jest? Z Babym, tak? Z Babym oraz z Madboyem. Oni grali na swoich drugich kontach i tak to wyglądało. E, No naprawdę akurat tutaj była jedna porażka, bo my tak naprawdę, wiecie, no nie graliśmy tutaj jakoś mega dobrze w tych meczach, no bo wiadomo, że tutaj ten poziom też nie jest jakiś mega wysoki. E, tutaj widzicie, że mecze nawet trwały po trzydzieści sekund, no po prostu się bawiliśmy, e, a czasami tak się bawiliśmy, że no doprowadziliśmy do porażki, ale na szczęście to była tylko jedna porażka, a tak to mieliśmy same zwycięstwa. E, I co, no chyba tak już nie będę wam, e, nic tutaj pokazywał. Nawet nie mogę otworzyć powtórki. Okej, nie wiem w sumie czemu, no ale dobra. Więc tak to właśnie wyglądało. E, I co, teraz lecimy po trzydzieści jeden tysięcy. Także ja wam dziękuję właśnie za ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Do zobaczenia. No i cześć!